Czy wiesz, że istnieje jeden naturalny składnik, który może sprawić, że twoje warzywa będą większe, smaczniejsze i zdrowsze? To coś, co stosowali nasi dziadkowie i co do dziś jest tajnym sekretem doświadczonych ogrodników. Mowa o oborniku bydlęcym. Dlaczego warto go stosować? Jak go używać? Wszystkiego dowiesz się w tym filmie. Obornik bydlęcy to jeden z najlepszych naturalnych nawozów organicznych. Zawiera mnóstwo składników odżywczych, które są niezbędne dla roślin, takich jak azot, fosfor i potas. Dzięki niemu gleba staje się żyźniejsza, poprawia swoją strukturę i zdolność do zatrzymywania wody. Dlaczego obornik bydlęcy jest tak wartościowy? Wzbogaca glebę w cenne mikroelementy, poprawia strukturę gleby, zwiększając jej przepuszczalność i retencję wody. Stymuluje rozwój mikroorganizmów glebowych, które wspierają zdrowy wzrost roślin. To w stu procentach naturalne i ekologiczne rozwiązanie. Nie musisz używać chemicznych nawozów. Jak stosować obornik bydlęcy w uprawie warzyw? Są trzy podstawowe sposoby na zastosowanie obornika w ogrodzie. Jeden obornik świeży, najlepszy na jesień lub zimę. Nie należy stosować go bezpośrednio pod rośliny, bo może je spalić. Po rozrzuceniu po glebie warto go przekopać, aby wiosną był gotowy do działania. dwa. Obornik przekompostowany, idealny do stosowania wiosną. Jest łagodniejszy dla roślin i można go bezpiecznie dodawać do grządek. Trzeci. Obornik granulowany, łatwy w użyciu i dostępny w każdym sklepie ogrodniczym. Można go dodawać bezpośrednio do ziemi, wystarczy podlewać go wodą, aby stopniowo uwalniał składniki odżywcze. Osobiście używam właśnie tej formy obornika. Pod moje pomidory, paprykę, ogórki przed sadzeniem sypię każdego roku około pięćset gram. Dodaję małą warstwę przepuszczalnej ziemi i sadzę rośliny. Każdego roku zbieram dzięki niemu dużą ilość plonów. Jakie warzywa najbardziej skorzystają z obornika bydlęcego? Pomidory będą większe, soczyste i bogate w smak. Papryka nabierze intensywnego koloru i smaku. Ogórki, plon będzie obfitszy i odporniejszy na choroby. Ale to nie wszystko. Obornik sprawdzi się także przy uprawie dyni, cukinii, kapusty i wielu innych roślin. Gdzie zatem zdobyć obornik bydlęcy? Jeśli masz dostęp do gospodarstwa rolnego, możesz poprosić o naturalny obornik od rolników. W sklepach ogrodniczych znajdziesz wersję granulowaną, idealną dla tych, którzy nie mają miejsca na kompostowanie. Obornik bydlęcy to niezastąpiony składnik dla każdego, kto chce mieć zdrowe, dorodne warzywa bez użycia chemii. Jeśli jeszcze go nie stosujesz, spróbuj. Twoje rośliny ci podziękują. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, jakie nawozy stosujesz w swoim ogrodzie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.